Powiem dzisiaj kilka słów o edytorze, edytorze zdjęć zbiorczych. Może inaczej, o zbiorczym edytorze zdjęć. Opcja ta jest dostępna tutaj z górnego menu, nazywa się Batch Editor. Służy ona do hurtowej zmiany parametrów wielu zdjęć. Za chwilę powiemy o parametrach, jakie możemy pozmieniać. Na przykład ja najczęściej zmieniam oczywiście wielkość zdjęcia. Zdjęcia przerzucamy tutaj do tego górnego pola i po kolei. Zahaczmy sobie jedno, żeby było wiadomo, jak to działa. Możemy tak, zdjęcia sobie poobracać. Tu akurat pokazuję jedno zdjęcie, natomiast jeżeli byśmy zrobili to w ten sposób i dali konwersję wszystkich zdjęć, to oczywiście wszystkie zdjęcia obrócą się o ten kąt w prawo albo w lewo. Ale powróćmy do oryginału. Możemy do zdjęć dokleić ramki. Ramki są standardowe, są to wszystkie ramki dostępne w Photoscape'ie, ale my na razie ramek nie będziemy chcieli robić, a więc dajemy na brak ramki. Co tu jeszcze mamy więcej? O, to jest bardzo ciekawa, najfajniejsza funkcja. Zmień rozmiar. Ustawmy sobie szerokość na załóżmy trzysta pikseli. Właśnie, i w ten sposób spowodujemy, że wszystkie zdjęcia będą przekadrowane do szerokości trzystu pikseli, ale uwaga, jeżeli będzie zdjęcie na tej liście, jeżeli będzie zdjęcie mniejsze, to będzie ono powiększone. Także tu trzeba uważać, żeby wszystkie zdjęcia były większe niż, niż trzysta pikseli, no bo jeżeli przekadrujemy J P G do góry, no to wiadomo, co się stanie. Jakość poleci w dół. Możemy zmienić wysokość, możemy rozciągnąć, możemy wykadrować każde zdjęcie. Akurat z kadrowaniem to niekoniecznie, bo, bo czasami nie wiadomo, jak te zdjęcia wyglądają, co na nich mamy do wykadrowania. Natomiast szerokość bardzo chętnie, bardzo proszę, trzysta pikseli, tego nie ruszam. Natomiast tu możemy także zmienić wymiar pionowy. Ja tego nie używam, ponieważ w sumie do czego to może być potrzebne. No ale jeżeli jest taka potrzeba, to, to bardzo proszę. Tutaj możemy dokleić też ramkę, ale już pewnie pamiętasz z poprzedniego filmiku, taką standardową, a więc kolor tła zielony, damy tak, ok, na przykład, prawda, taki troszkę kosmiczny wygląd, ale odhaczymy sobie, odptaszkujemy, że tego nie chcemy. Wróćmy na chwilę tutaj do tego, do tej zakładki. Mamy tutaj filtry. I tak, jeżeli damy tutaj ptaszek, zaklikniemy, to uaktywnią nam się wszystkie te zakładki. Standardowo proponuję dać wyostrzenie jeden lub dwa. Przy zmianie z wielkości zdjęcia w dół jest to dosyć potrzebna opcja. Damy na razie na zero. No i tu już do wyboru, do koloru. Możemy sobie kręcić się w tych ustawieniach naprawdę, naprawdę bardzo mocno. No, na przykład takie postarzenie. Dobrze, zostawmy to w ten sposób. Jeszcze wyostrzmy troszeczkę. Jeżeli ten zestaw ustawień pasuje nam i sądzisz, że będziesz go używać w miarę często, możesz sobie go zapisać pod swoją nazwą. Na przykład tak. OK. Tutaj jest nazwa tego ustawienia wyświetlana, ale jeżeli załóżmy chcesz zrobić bez sepii i w ten sposób chcesz dużo zdjęć często przetwarzać, zapiszmy sobie jako ustawienia dwa. OK. I w tej chwili po kliknięciu w ten guzik otwórz ustawienia mamy do wyboru. To są jakieś moje jeszcze próbne rzeczy. Damy sobie na, na te stare zdjęcie. Tu się oczywiście wczytują wszystkie ustawienia, wszystkie parametry. Jeżeli odklikniemy, to wracamy do oryginału. Tu jest jeszcze ostatnia funkcja, która jest bardzo, bardzo fajna. Umożliwia ona na każde z tych zdjęć nałożenie do czterech innych zdjęć lub plików lub do czterech tekstów. Na przykład tak. Zrobimy to w ten sposób bardzo szybko. Właśnie. Tutaj możemy zmienić właściwości zdjęcia, a więc tak, przezroczystość, kotwicę, na przykład w ten sposób, no ale damy to sobie standardowo na ręczne ustawienie. Rozmiar możemy sobie zmienić, ale to się bardzo łatwo robi poprzez te kwadraciki. Możemy do czterech tutaj fotek lub też innych plików, na przykład ikony, prawda? W ten sposób dowolność jest całkowita. Pasuje. Jeszcze raz. Mamy już dwa różne. Klikamy dwukrotnie na zdjęcie, włącza nam się małe okienko edycji. Zmniejszamy przezroczystość. Tutaj damy bardzo słaby, prawda? I mamy super gorący towar.
który służy nam do oglądania filmów na YouTubie. To są zdjęcia. Włącz sobie je na chwilę. Możemy też dać tekst. Tekst będzie to tekst edytowalny jak najbardziej. Ok. Jak widzisz, wszystkie czcionki dostępne w Windowsie. Jak najbardziej. O tym okienku tekstu będę jeszcze mówić kiedy indziej, natomiast tylko tutaj w tej chwili chcę zaznaczyć, że jest taka opcja doklejenia do zdjęcia. Może to świetnie służyć na przykład jako znak wodny. Na przykład w ten sposób damy sobie przezroczystość na minimum i mamy świetny znak wodny na wiele zdjęć. Jeżeli jest to dużo, masz aukcji z dużą ilością towaru, to, to jest to bardzo fajna funkcja. No i w sumie to jest wszystko. Możemy tych tekstów dopuścić sobie tutaj aż cztery. Nie ma z tym najmniejszego kłopotu. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Właśnie. Tak to mniej więcej wygląda. No i co? Mamy te kilka zdjęć. Chcemy sobie zrobić na każdym to samo. Oczywiście to będzie wyglądało fatalnie, ponieważ każde zdjęcie jest inne. Także ten tekst nie będzie tak jak tutaj na tym ekranie monitora wyglądał. E, robimy to poprzez opcję konwertuj wszystkie. Otworzy nam się okienko z parametrami. Tutaj możemy poustawić naprawdę dużo, dużo rzeczy, e, to znaczy utworzyć osobne foldery dla każdego zdjęcia, zapisać zdjęcie w innej, w innej lokalizacji, zmieniać nazwę oraz numer zdjęcia. To się robi automatycznie. To jest masa opcji. Jest to przydatne przy katalogowaniu naprawdę dużych, dużych zbiorów. Umożliwia to bardzo szybką edycję bardzo, bardzo dużej ilości zdjęć. Mamy tu tych zdjęć kilka, kilka dosłownie, także to pójdzie nam bardzo szybko. Nie będziemy tu za bardzo nic zmieniać. Konwersja zakończona. W tej chwili zdjęcia są w folderze, w podfolderze, w tym folderze, gdzie są te nasze oryginały. No i cóż, opcja bardzo przydatna, zwłaszcza kiedy ktoś sprzedaje na Allegro i ma tych zdjęć naprawdę sporo, no bo jednak zdjęcie sprzedaje. Zdjęcie i filmy. To byłoby na razie na tyle. W następnym odcinku pokażę, w sumie sam jeszcze nie wiem co, ale myślę, że to będzie coś ciekawego. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i do zobaczenia.